Witam Was serdecznie, kochani. Pewnie wielu z Was bardzo mocno zaskoczyłem w tym momencie tytułem tego programu, bo zazwyczaj, jak wiecie, produkuję inne. Ale ponieważ czasami trzeba coś ugotować, więc postanowiłem, że skoro jesteśmy już takimi dobrymi znajomymi, zabieram Was dzisiaj do kuchni, gdzie przygotujemy potrawę. A cóż to będzie za potrawa? Zupa, która właściwie nie wiem jak się nazywa, ale osoba, która ją próbowała, powiedziała, że jest taka wytworna, więc na użytek własny możemy sobie ją nazwać zupa wytworna. Właściwie to mam dużo pomysłów kulinarnych, którymi mógłbym się z wami podzielić, ale nie wiem, czy to dobry pomysł. Dacie mi znać w komentarzach pod filmem, czy ma to jakikolwiek sens i czy te moje poczynania kulinarne mogą się stać dla was jakąkolwiek inspiracją. Mam nadzieję, że tak będzie. Dlatego też zaczynamy od przepisu na efektywną zupę, a przede wszystkim bardzo, bardzo prostą do wykonania. Ponieważ zupę tę już robiłem kilkakrotnie, więc zrobienie jej nie stanowi dla mnie wielkiego problemu. Natomiast po raz pierwszy staram się filmować to, co robię i to już jest wyzwanie, więc dlatego postanowiłem zacząć od czegoś bardzo, bardzo prostego na początek. Zobaczymy, jak to pójdzie, a może przejdziemy do bardziej skomplikowanych przepisów również. Do wykonania tej zupy użyję takiego urządzenia, które nazywa się Perfect Mix, ale nie jest to konieczny wymóg. Mnie to bardzo ułatwia, ale przy okazji realizacji tego przepisu powiem Wam, w jaki sposób można to zrobić, nie mając takiego urządzenia. Garnek ten w dnie wbudowany ma blender i od razu takie mieszadło, żeby się nie przypalało. Zaraz z tego skorzystamy. Mam tutaj już przygotowane pół kilograma papryki czerwonej. Ona zostanie pocięta w mikserze, ale żeby było łatwiej, to sobie zrobię na nieco mniejsze części i wrzucamy już tutaj od razu do Thermomixa. Takie kawałki powinny być wystarczające. Powinien sobie z tym poradzić. Także jak widzicie, robi się to bardzo, bardzo szybko i bardzo prosto. Nie ma w tym nic skomplikowanego. Wszystkie części trafiają do naczynia Thermomixa, Perfect Mixa właściwie, ale to jest podobne urządzenie na tej samej zasadzie działające. Ustawiamy czas na dziesięć sekund. Damy o, jedenaście może być i prędkość na piątkę włączamy i się robi.
I mamy gotowe. O, ho, ho, ho. No, wygląda to całkiem nieźle. Teraz muszę to przełożyć do innego naczynia. Bardzo ładnie pocięło. Zajmiemy się teraz obróbką cebuli. Nie muszę tego tak dokładnie czyścić, ponieważ i tak to w końcu trafi do tej samej zupy przecież. Jedna duża cebula. Ja w tym przypadku mam pięć małych cebul i w dodatku są to cebule czerwone, no ponieważ akurat nie mam białych. Mam kilka, ale są tak malutkie, że właściwie musiałbym ich tutaj chyba z dziesięć obrać. Ja tylko sobie je przetnę na połówki, żeby się łatwo to mi zmiksowało zaraz w tym Perfect Mixie. O, tą jeszcze może na pół i tą. I te cebulki teraz wrzucimy do tego urządzenia. Zatem wrzucam tam cebulkę. Przykrywamy. Umieszczamy we właściwym miejscu. Blokada. Czas ustawiamy na dziesięć sekund. Siłę tego cięcia, szatkowania na cztery. I włączamy. Powinno się to zrobić. Być może będzie hałasowało, no ale najwyżej wytnę ten moment miksowania. Dobra, i sprawdzamy, jak to nam się pocięło. Myślę, że jest nieźle. Widać tam coś? O, tutaj teraz widać. Przestawimy lampę, bo z takowej tu korzystam. O, teraz widać, jest pocięta i mam tutaj dużo, dużo pracy zaoszczędzone. Ze ścianek można to odkleić, bo to się tak po, poprzyklejało. Dobra. Teraz tak, potrzebujemy oliwę. Oliwę z oliwek używam. Tak gdzieś troszkę, żeby się to nam zeszkliło. Koniecznie trzeba przykrywać niestety, ponieważ inaczej maszyna nie ruszy. Po dodaniu oliwy ustawiamy czas Thermomixa, czy w tym przypadku Perfect Mixa na cztery minuty.
Temperatura sto stopni. No tu poszło szybko. Yy, mieszadło na jedynkę najwolniej, żeby nam się to nie przysmażyło. W tym momencie spowodujemy zeszklenie cebulki. Włączam i sobie pomalutku to idzie. Tu widzimy temperaturę. Zaraz Wam to pokażę z bliska. Na wyświetlaczu urządzenia widać, że temperatura wzrasta, już jest trzydzieści jeden stopni. Czas nam odpowiednio maleje. Już mamy czterdzieści siedem stopni i zaczyna z garnka dochodzić dźwięk smażącej się cebulki. Widzicie? Para się unosi i pięknie nam się to już tam robi. Zostały jeszcze dwie minutki. Tutaj widać, że cebulka się pięknie przysmaża, dusi się. Aha, no właśnie, miałem wam powiedzieć, jakby to było trzeba zrobić, więc generalnie zarówno cebulkę, jak i paprykę pokroicie w drobną kostkę, jeżeli nie macie odpowiedniej maszyny, jakiegoś tam blendera i, i, i tak dalej. Chociaż blender to i tak by się w ostatnim etapie przydał. O, przestało syczeć, to znaczy, że cebulka już nam się trochę zeszkliła. Mamy tutaj dziewięćdziesiąt stopni i jeszcze minutę. Garnek jest gorący. Mmm, już się piękny zapach cebulki unosi. I wydaje sygnał przez pięć ostatnich sekund i wyłącza się. Zdążyło się zagrzać do dziewięćdziesięciu czterech stopni, ale to jeszcze nie koniec, ponieważ do dodania, po dodaniu... Oj, ale gorąco pada. Zaraz pokażę Wam, jak to się pięknie tutaj zrobiło. No i dobrze, cebulkę mamy zeszkloną. Dodaję do tego y, paprykę, którą wcześniej nam się udało zmiksować. I w tym momencie... Aha, najpierw przykrywka. I jeszcze ustawiamy maszynę na czas trzech minut. Dobra, trzy minuty, temperatura osiemdziesiąt stopni i czas trzy minuty mamy, obroty na jeden, żeby się to tylko robiło. Włączamy i idzie. Jak widzicie, po dodaniu zimnej papryki temperatura całości spadła do sześćdziesięciu jeden stopni, ale za chwilkę zacznie się podgrzewać. Czas oczekiwania wypełnię przygotowując ziemniaki. Ja już mam je wprawdzie obrane i umyte. Miał być jeden duży, mamy pięć małych. Mają być pocięte w kostkę, więc ja sobie tu je tylko poprzekrajam, ale zbyt małe też nie muszą być. Pewnie zrobilibyście to tysiąc razy zgrabniej ode mnie, ale to nie zrażajcie się moim kulinarnym nieudacznictwem. Liczy się efekt końcowy, a sposób przygotowania może odbiega daleko od sprawności mistrzów kuchni.
Ale nie o to chodzi. No i dobrze, widzimy tu, że mamy jeszcze piętnaście sekund do końca. No i dobrze, i mamy to gotowe. Aż zajrzę, jak to się tu pięknie wszystko... Widzicie? Pięknie się wszystko... Mmm, jaki zapach piękny. Dobrze, teraz... A właśnie, nie powiedziałem wam o najważniejszym składniku. Mam tutaj bulion, żeby nie było jak w piosence, że jak jest jednego dnia rosół, to drugiego jest pomidorówka. Ten rosół został zamrożony w kilku pojemniczkach nadwyżki rosołu i dzięki temu mogę sobie go teraz użyć. Tu mam piękny tłuszczyk jeszcze na przykrywce został. Też sobie tam wjedzie i będzie potęgował nasz wspaniały smak. Dobra, mamy zatem bulion. Dodajemy tam ziemniaczki. Pokrojonego w grubą kostkę ziemniaczka. I teraz będziemy to gotować. Dobra, zamykamy. Maszynę ustawiamy na sto stopni, czas na trzydzieści minut i prędkość obrotów jeden. Włączamy i spotykamy się, gdy gotowanie dobiegnie końca. Jak widzicie, nasza zupka już się pięknie tutaj kończy robić. Zostało dwadzieścia sekund do końca gotowania. Teraz nastąpi jej przyprawienie. A ja, jak widzicie, pięknie się wystroiłem w taki fartuszek. U, mikrofon tutaj wisi. Wystroiłem się w taki fartuszek, bo zapomniałem tego zrobić na początku, a przecież muszę jakoś profesjonalnie wyglądać. Dobrze, i mamy ugotowane. Teraz trzeba to zmiksować przede wszystkim. I będziemy to robić w czasie jednej minuty, więc czas ustawiam sobie na jedną minutę na prędkości osiem. I jedziemy. Dobra, i miksowanie mamy zakończone. Teraz należy to spróbować i przyprawić. Sprawdźmy. Taki ładny kleiczek wyszedł. Zdecydowanie brakuje tutaj soli, więc dam jej Tak pół łyżeczki. Łatwiej dodać niż potem walczyć z przesoloną zupą. I lecimy z przyprawami. Papryka ostra. Damy tego łyżeczkę. Mam paprykę słodką również. I też jej damy łyżeczkę. Dobra, a ponieważ jestem zwolennikiem ostrych przypraw, więc dam też pół łyżeczki chili. O, coś mi się nie, nie nabrało. Dobra, może być trochę więcej. Najwyżej pożałujemy. Dobra, więc mamy sól, paprykę słodką, paprykę wędzoną, słodką i ostrą. I teraz grubo mielony pieprz, świeżo mielony. Mam tu taki specjalny młynek. A, dobra. Niech czuję, co jem. Dobra, i żeby to ładnie rozmieszać, więc nie będę wymachiwał łyżką, tylko wstawię tutaj na kilka sekund. Ósemkę jeszcze. Dobra. Degustacja numer dwa. Pięknie się rozmieszało. Jeszcze troszkę soli. Jeszcze troszkę soli, więc damy tak na czubek łyżki. Zupka musi być, mieć wyraźny smak. Na razie jest jeszcze lekko słodkawy, ale pieprz ładnie czuć. Dobra. I ponowna degustacja. O, zapomniałem spróbować. Właściwie mam obawy, czy jeszcze nie dosolić, ale to już lepiej wstrzymam się z tym. Całe szczęście smak mam, a więc jak widać wirus nie wyrządza mi żadnej szkody. Dobra. Oj, tego pieprzu to chyba rzeczywiście dałem sporo. I teraz bierzemy sobie taką miseczkę.
I nalewam tej zupki. Wygląda bosko. Smakuje nieźle. Mam nadzieję, że zachęcę Was do jej zrobienia. Jeżeli ktoś nie ma takiej maszyny, może te wszystkie rzeczy robić ręcznie. Do miksowania no jakiś blender by się przydał. Mam nadzieję, że coś znajdziecie. Zupę tę można podawać z łyżką śmietanki albo jogurtu. Ale widzę, że ja mam tutaj tylko śmietankę. Zatem dodamy łyżkę śmietanki. O, takiego tutaj dekoracyjnego kleksika. Dobra, spróbuję. Mm. Wygląda bosko. Idealna. Słuchajcie, zupka wytworna w wydaniu WalorTV. Dajcie znać, jeśli uda Wam się taką zrobić, jak Wam smakuje i czy warto kontynuować taki cykl na naszym kanale. To trzymajcie się. Aż mi szkoda, że nie mogę usłyszeć waszego smacznego, ale nie szkodzi. Na pewno będzie smaczne.